Nazywam się Olga Stępińska i dziś opowiem, jak pracować z lękiem. Z lękiem sytuacyjnym. Zapraszam na materiał. Mamy różne rodzaje lęków i myślę, że nagramy o nich sobie osobne materiały, gdyż lęk jest bardzo ciekawą emocją. Mówię ciekawą, bo wszyscy, którzy przychodzą do mnie pracować nad swoimi blokadami, wcześniej czy później pracują ze swoim lękiem. I dzisiaj chciałabym się skupić na lęku tak zwanym sytuacyjnym. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w trudnej sytuacji, czyli jesteśmy przed trudną rozmową z szefem, albo mamy wykonać coś pierwszy raz w życiu, albo mamy trudną rozmowę ze swoim partnerem, albo jedziemy do szpitala, bo właśnie się dowiedzieliśmy, że ktoś nam bliski tam wylądował. No i mówimy o takich sytuacjach, do których w sumie nie można się przygotować lepiej niż merytorycznie, albo czasami nawet nie, no bo czasami spada na nas jakaś informacja jak grom z jasnego nieba. I mówimy o tych kilku minutach albo kilkunastu minutach, które dzieją się dokładnie przed tym wydarzeniem. Tak jak na przykład trema przed wyjściem na scenę. O ile trema jest dość taką często motywującą emocją, no to lęk raczej nie. No i teraz przygotowałam dla Was tutaj kilka ćwiczeń, jak sobie poradzić w takich trudnych sytuacjach. Czyli wyobraźmy sobie, że jesteśmy tuż przed wejściem do gabinetu naszego szefa. Cali się trzęsiemy, no bo oczywiście nie wiemy, bo zostaliśmy wezwani, nie wiemy, co tam ma być. I zapraszam Was właśnie wtedy, żeby zapisać ten lęk w zeszycie, który będziecie mieć przy sobie, czego tak naprawdę się boicie. Dlaczego Was do tego zachęcam? Bo jest to najdoskonalszy moment, najdoskonalszy do pracy z odnalezieniem wzorców podświadomości. Wszystkie osoby, które do mnie przychodzą albo do moich numeroterapeutów, proszone są o to, żeby właśnie w takich kluczowych sytuacjach zapisywały to, co im się wydarza w umyśle. Czyli czego ja się tak naprawdę boję, dlaczego ja się tam boję wejść, co tam mi się może stać. Wypisz to.
Po pierwsze, terapeuta będzie wiedział, jak z tym pracować, bo będzie wiedział, co Ci jest, a po drugie, jak przelejesz to na papier, to już się trochę uwolnisz. O tym, dlaczego warto zapisywać swoje myśli, nakręcę osobny materiał. Ale wracając, czyli tak, pierwsza sytuacja jest taka, że się stresujesz i masz jeszcze tą chwilę i możesz zapisać w zeszycie, który polecam, nawet taki A6, taki zeszyt do słówek, możesz go zawsze mieć przy sobie i zapisywać, czym Ty się tak naprawdę wtedy zalękniasz, czym się stresujesz. Natomiast im bliżej, tym bardziej proponuję ćwiczenie numer 2, czyli ćwiczenie takie na tu i teraz. No więc okej, masz wejść do tego szefa i powtarzasz sobie w myślach, tu i teraz jestem bezpieczny i oddech. Tu i teraz jestem bezpieczny. Bo na moment wchodzenia do szefa jesteś na pewno bezpieczny. A później musisz przestać się bać, żeby w razie czego móc zareagować. Czyli dwa razy wygrywasz, bo zauważasz i tłumaczysz swojej podświadomości, że idąc na tą rozmowę jesteś bezpieczny, co już jest bardzo ważne, uspokajasz się i jak wejdziesz na tą rozmowę i nawet okaże się, że jest coś trudnego, to jeżeli napełniasz się bezpieczeństwem, to lepiej zareagujesz w tamtej sytuacji. I to, co nam zawsze mówią 10 głębokich wdechów i wydechów, to naprawdę działa. Spróbuj. Tylko dołóż afirmację, tu i teraz jestem bezpieczny czy bezpieczna. Jak Ci wygodniej. Następny sposób na pracę z lękiem to jeszcze przed tym całym zamieszaniem pomyśl sobie, jak to będzie, jak to już się skończy. Czyli jak już ta rozmowa się odbędzie, jedna, druga, jak pojedziesz do tego szpitala, do bliskiej osoby i zobaczysz, co tam się stało, jak już będziesz wiedział, bo to, co nas bardzo zalęknia, to brak wiedzy. Nie wiemy, co powie szef, nie wiemy, co powie wściekła żona, nie wiemy, co powiedzą nam w szpitalu, niewiedza. Więc przypomnij sobie, że już wielokrotnie byłeś w takiej sytuacji, że czegoś nie wiedziałeś i się dowiedziałeś. I to dało poczucie bezpieczeństwa. Czyli jakby zwizualizuj sobie to, że ta sytuacja się za chwilę skończy. I znowu, skoro ona teraz jest, ale za chwilę się skończy, to być może nie ma się czego aż tak bardzo bać. Czwarty pomysł mój na pracę z lękiem to jest uświadomić sobie, że we wszechświecie nie jesteśmy sami. I każdy z nas, a już na pewno każdy, który ogląda teraz ten materiał, ma wsparcie z kosmosu. Dla jednych to będzie wsparcie Boga, dla innych wsparcie aniołów, dla jeszcze innych wsparcie energii Buddów, a dla jeszcze innych po prostu wsparcie od dobrych energii. Nieważne jak to nazwiesz.
Pamiętaj o tym, że nie jesteś sam i że zawsze znajdzie się jakaś jednostka energetyczna, która będzie Cię wspierać w Twojej trudnej sytuacji. Więc żeby przestać się bać, to czasem wystarczy napełnić się zaufaniem. Nie wiem co, nie wiem jak, ale ufam, że będzie dobrze dla mnie. I piąty sposób na pracę z lękiem to jest taki, że pamiętaj, że tak jak powiedziałam w punkcie czwartym, nie jesteśmy sami we wszechświecie i warto uświadomić sobie, czego chcesz sobie życzyć. Będąc w tym lęku, czego byś chciał sobie życzyć? Żeby szef był bardziej wyrozumiały, żeby szef dał Ci podwyżkę, żeby bliska osoba w szpitalu wyzdrowiała i żeby się wydarzyły inne rzeczy, których Ty sobie teraz życzysz. Więc korzystając z tego, że we wszechświecie nie jesteśmy sami, warto życzyć sobie i wszystkim dookoła tego, co byś chciał, żeby się dla Was wydarzyło, bo wtedy działasz z dużo większą mocą. Podsumowując, jest kilka rodzajów lęków. Dziś w tym krótkim materiale powiedzieliśmy sobie na temat tego, jak sobie radzić w lęku sytuacyjnym. Natomiast ja lęk znam doskonale, mam tyle do powiedzenia, tyle wiem o lękach, mam tyle określeń na lęk, co myślę, że Eskimosi na śnieg. Dlatego zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, bo będą tu się pojawiać różne treści, mam nadzieję ciekawe dla Ciebie i będziemy zgłębiać temat tak bardzo i będziemy podawać takie praktyczne ćwiczenia, aż w końcu myślę, że wszystkim nam uda się osiągnąć wyzwolenie i taki prawdziwy wewnętrzny spokój. Tymczasem wszystkim, którzy oglądali ten filmik, życzę bezpieczeństwa. Życzę, żebyście się w każdej trudnej dla Was sytuacji mogli chociaż na chwilę poczuć bezpiecznie, bo to na pewno Wam we wszystkim pomoże i ułatwi sprawę. Oczywiście, jeśli temat lęku Cię zainteresował bardziej, to zapraszam na stronę instytutnumeroterapii.pl, gdzie być może znajdziesz kogoś, kto jest wykształcony i wykwalifikowany, aby pomóc Ci popracować z Twoim lękiem. Jeśli natomiast chciałbyś zostać numeroterapeutą, zapraszam Cię instytutnumeroterapii.pl, gdzie dowiesz się, jak można to zrobić. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.